Ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie bez zwracania. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie równa trzydzieści. Wynik zapisz w postaci ułamka zwykłego nieskracalnego. Tutaj, moi drodzy, mamy zadanie, które jest za cztery punkty de facto, więc sporo, naprawdę sporo. Natomiast y, ono ilością obliczeń nie odbiega za bardzo od tych zadań, które poprzednio robiliśmy. Jest trochę trudniejsze, bo troszkę trzeba bardziej pomyśleć abstrakcyjnie. Natomiast możemy zastosować podobny schemat jak zawsze, czyli popatrzcie, przede wszystkim mamy policzyć jakieś prawdopodobieństwo, więc potrzebujemy sobie omegi, liczebności naszej omegi i potrzebujemy później zdefiniować zdarzenie A i napisać liczebność zdarzenia A. Więc zaczynamy w takim razie od liczebności omegi. Czego, co, co jest tym wszystkim naszym, tymi, tymi wszystkimi możliwymi zdarzeniami? Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych. Na tym się zatrzymajmy. Mamy naturalne dwucyfrowe, czyli tak, najmniejsza naturalna dwucyfrowa to dziesiątka. Później mamy jedenaście, dwanaście, trzynaście i tak dalej. I największa naturalna dwucyfrowa to dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli w myśl tej zasady, którą zawsze stosowałem, obliczając ile jest wszystkich liczb od do, to ja sobie policzę dziewięćdziesiąt dziewięć minus dziesięć dodać jeden na końcu. Czyli mam osiemdziesiąt dziewięć plus jeden, czyli jest dziewięćdziesiąt wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych. Okej, tylko to nie jest wszystko, bo my z tych wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych, czyli z takiego zbiorku od dziesiątki do dziewięćdziesiątki dziewiątki, losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie. I to w dodatku bez zwracania. Co to znaczy? Że ja wyciągnąłem stąd jedną liczbę, powiedzmy wyciągnąłem piętnastkę i to jest moje pierwsze losowanie. Za pierwszym razem załóżmy wyciągnąłem piętnastkę, to za drugim razem, czyli losowałem z dziewięćdziesięciu możliwych liczb za pierwszym razem. No to za drugim razem, jak ja już tej piętnastki nie mam w środku, w tym zestawie, bo jest napisane bez zwracania, wyciągnąłem, trzymam dla siebie, nie oddaję. Czyli ja już mam o jedną mniej wartość w tym zestawie, tam w środku. Więc za drugim losowaniem ja już mam tylko osiemdziesiąt dziewięć opcji dostępnych. No tylko albo aż, bo to wyjdzie dość spory wynik. Natomiast jak chcemy policzyć liczebność wszystkich moich zdarzeń, no to będziemy mieli różne przypadki wylosowania za pierwszym razem, ich jest dziewięćdziesiąt razy na drugim miejscu różne przypadki wylosowania znów tych liczb, ich będzie osiemdziesiąt dziewięć, bo tą jedną już zabraliśmy. Czyli liczebność całej mojej omegi, wszystkich zdarzeń elementarnych, to będzie dziewięćdziesiąt razy osiemdziesiąt dziewięć. No i tutaj ewentualnie kalkulator Wam może pomóc. E, takich wyników będzie osiem tysięcy dziesięć. To jest liczebność e, mojej omegi. osiem tysięcy dziesięć różnych opcji. I teraz idę do zdefiniowania zdarzenia A. To jest zdarzenie polegające na tym, że suma wylosowanych liczb będzie równa trzydzieści. I znowu, ja sobie definiuję zdarzenie, zdarzenie, że suma i tak dalej, przepisuję generalnie wszystko to, co tutaj jest. I teraz liczebność zdarzenia A, nie będzie tak ciężko tego wyliczyć, bo słuchajcie, no tak sobie zawsze się zastanówcie, czy tych zdarzeń jest akurat tak strasznie dużo, że ja nie mogę ich wypisać wszystkich? Najczęściej odpowiedź brzmi nie, ich nie jest tak dużo. I tutaj też taka jest odpowiedź. A nawet gdyby było ich dużo, to możecie zacząć wypisywać wszystkie zdarzenia, jeśli nie macie jakiegoś innego pomysłu na zrobienie tego i w trakcie wypisywania zobaczycie pewne schematy. I też możecie tak sobie poradzić. Więc nie poddajemy się od samego początku. Jak nie macie pomysłu, to wypiszcie wszystko to, co się zgadza w jakimś upor- w jakiejś uporządkowanej kolejności. I jak ja to zrobię tutaj? Suma wylosowanych liczb ma być równa trzydzieści, czyli tak, ja startuję od dziesiątki, e, liczby biorę do dziewięćdziesiąt dziewięć, no i suma tych liczb ma być równa trzydzieści. No to mnie te liczby powyżej trzydziestu to w ogóle na pewno nie będą interesować. Bo jak wezmę na przykład trzydzieści jeden, dodam do tego dziesiątkę, to już będę miał czterdzieści jeden sumę. To w ogóle nie ma opcji. Więc zaczynamy od pierwszej liczby najmniejszej. Ja sobie mogę wypisać tak, że wypisuję te wszystkie zdarzenia A w takim nawiasie klamrowym, no i będę sobie wypisywał w takim razie te opcje. Jak wezmę dziesiątkę, no to do dziesiątki ile muszę dodać, żeby wziąć trzydzieści, żeby dostać trzydzieści? No dwadzieścia oczywiście. Więc kolejną opcją będzie jedenaście i dziewiętnaście. No i tak sobie po kolei wypisujemy te wszystkie opcje. Dwunastka z osiemnastką nam da trzydzieści, później trzynastka z siedemnastką. Jedna wartość będzie rosła, druga będzie malała zawsze. Później mamy, a właśnie, i tu jest haczyk, piętnaście, piętnaście może być. Oczywiście, że nie może być, bo losujemy bez zwracania. Więc jak ja bym zabrał tą piętnastkę już z tego y, naszego zbioru liczb wszystkich, to ja za drugim razem nie mogę piętnastki wylosować. Te liczby nie mogą się powtarzać, więc nie patrzymy na taką wartość. I kolejne wartości to będą odwrotności tych par. No bo przecież za każdym razem ja mogę albo na początku wyciągnąć tą szesnastkę, a później czternastkę, albo najpierw czternastkę, a później szesnastkę. To będą dwa zupełnie inne zdarzenia. Później mamy siedemnaście, trzynaście, osiemnaście, dwanaście, dziewiętnaście, jedenaście i ostatnia wartość to będzie dwadzieścia i dziesięć. Zamykamy sobie ten nawias klamrowy i teraz ile jest tych wszystkich zdarzeń? No to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli liczebność naszego zbioru A jest równa dziesięć.
I już prawie całe zadanie jest zrobione. Jedyne, co musimy na końcu jeszcze zrobić, to policzyć prawdopodobieństwo P od A, które jest równe oczywiście liczebności zdarzenia A, które mamy wyliczone, przez liczebność omegi, którą mamy wyliczoną, więc wychodzi nam dziesięć podzielone przez osiem tysięcy dziesięć. Żeby to zapisać w postaci, popatrzcie, ułamka zwykłego nieskracalnego, no to ja muszę oczywiście zero sobie na końcu skreślić. W ten sposób skrócę sobie te dwa ułamki. Czyli mam jedna osiemset pierwsza. Podkreślam dwukrotnie wynik i to jest koniec mojego zadania. Więc zadanie za cztery punkty, ale jak sami widzicie, wcale nie wymagało jakoś bardzo dużo, dużo obliczeń.